Kochani, tak idę po tym basenie, tutaj kiedyś Marek basen pomieszkiwał. Andrzej miał swoje biuro. Tu pełno leżało nas, sami znajomi. Tutaj koncertowałem. Jak Czaruś basenowi pomagał, Luz Blues był. Tu była Olimpijka, knajpa gangsterska. Słuchajcie, i co? I wiele było złego, ale wiele było i dobrego, nie? Teraz, słuchajcie, ja tu idę. Minęło raptem może dwadzieścia lat. Tu nikogo nie znam. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Wstęp pięćdziesiąt złotych. Kurwa, to butelka wódki. Nawet nie wiem, po ile teraz jest. Chyba dwie nawet. Kochani moi, gdzie te czasy? Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny? Gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, zielonych lat? Da, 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 di. Tutaj polecam. Dobry, dobry jeszcze gość ze starych lat pomógł. Słuchajcie, i tak sobie idę. No tutaj, tu gdzie małe dzieci, młode, to i młode matki, ale to niekoniecznie, bo i nieraz się trafią babcie. Także kochani, powiem wam tak. Siedzę, bo siedzę. Już drugi raz przyszedłem na ten basen po to, żeby się uświadomić, żeby więcej tutaj nie przychodził. Moje czasy już miałem, jako mogę sobie usiąść nad Wisłą, ale tam znowu nawet prysznicy nasz ten prezydent, król miasta, prezydent Warszawy nie może wymyśleć, że tylko w jednym miejscu są te prysznice, to tam kładkę dla kaczek zaczął robić. Ale nic. Znajdźmy pozytywy. Słuchajcie, pozytywem tego jest takie, że jeszcze żyję. Przyjechałem wspaniałym motocyklem Triumph dziewięćset Tiger. Mam nadzieję, że jeszcze stoi na parkingu. <laughs> Jest, jest dobrze, no. Jest dobrze.